Jak widzicie, drogi to nie tylko piękne asfalty. Czasem zdarzają się również i takie szutrowe, kamieniste, usłane ziemią. Wszystkiego trzeba w życiu spróbować. Ja wychodzę właśnie z takiego założenia i tu razem z Maxem jedziemy gdzieś, gdzieś w nieznane.
Patrzcie.
I pomimo tego, że piasku dosyć sporo, opony mało terenowe, dodatkowo z pasażerem, to jest frajda.
O, jedziemy, jedziemy.
I to jest najważniejsze, żeby właśnie była frajda.
Uwaga, trzymaj się.
Gdzie jesteśmy? Ano, kochani, jesteśmy za Tarnowskimi Górami w okolicy Pniowiec, Siwcowe, Tłuczykąt. Fajne nazwy. Nam też się podobają, tym bardziej, że mają do zaoferowania mnóstwo atrakcji.
Tylko ja nie mam opon na piasek, a tu jest piachek. Piach.
Jezioro Leśne. Kiedyś lokalni mówili na nie Jezioro Duchów, bo podobno w letnie wieczory słuchać tam było dziwne głosy. Okazało się jednak, że to nie żadne duchy, że to żurawie i jelenie w rój, których tutaj możecie spotkać naprawdę wiele. Cis, Donnersmarcka. Podobno w jego cieniu spotykały się potajemnie pary zakochanych z okolicznych wiosek. Mówili, że kto się tam pocałuje, zostaje razem na zawsze. Tych miejsc jest tutaj cała masa. Boruszowice. W czasie wojny Niemcy mieli tu punkt obserwacyjny ukryty w stodole. Hanusek. Przez lata był znany z niesamowicie hałaśliwego młyna wodnego. Być może stąd ta nazwa. Ten młyn był podobno tak głośny, że ludzie żartowali, tu nawet myśli trzeba krzyczeć.
I mała mieścina Tłuczykąt. Nazwa pochodzi od tłuczenia kąta. Miejscowi kiedyś śmiali się, że nikt nie wie, gdzie to jest, bo zawsze za rogiem i za lasem. Także jak widzicie, miejscówek tutaj naprawdę nie brakuje. Dodatkowo jest bardzo dużo leśnych jeziorek, mniejszych bądź większych, na które warto się dostać. Nie zawsze da się to zrobić motocyklem, czasami motocykl trzeba zostawić i udać się tam na nogach. Pamiętajcie, że w lasach nie jesteście sami. Przyjeżdżają tam ludzie zaczerpnąć świeżego powietrza, zaczerpnąć ciszy, napawać się tą ciszą, więc uszanujcie to.
Nie jest to tak?
Kiedy można odkręcić, to odkręcajcie, natomiast zachowajcie jakąś tam choć minimalną dozę kultury.
October fire, November rain, I left the fleece outside it.
Tam w lewo jest jezioro jakieś, widzę na mapie.
The dampened ground, the thirsty wolf, I, the faithless fool.
Trzymaj się, bo dziura.
Dinna wait, but I dinna call, you dinna comfort me at all. So I blame the woman and I curse the fall. I curse them devils and angels all.
Whose is the voice now keeping me from rest? When all I want is sleep.
Fajne, nie?
Whose are the hands pressed hard upon my chest?
Patrz, ile tu wędkarzy. Ej, stary, widziałeś?
Oh, I can't
Skąd oni się tu wzięli? Nie ma z całej Polski przyjechali. Oni tu są wszędzie. No dobra, to ja widziałem, nie?
The city's dark, winter cold, the raven crow its wings unfold. Fly from me, you demon bird, I will not make myself the third.
Leśne dukty i ścieżki, okej, jak najbardziej, ale warto jest również czymś nacieszyć oko. Tym razem przed waszymi oczami jest Pałac w Rybnej w okolicy Tarnowskich Gór. Jest to osiemnastowieczna rezydencja wybudowana przez hrabiego Donnersmarcka dla swojej żony, z którą, uwaga, nie mógł wytrzymać w jednym zamku, <laughs> więc po prostu dał jej osobny. Dziś mówi się, że jak się cicho wsłuchać w sali koncertowej, to można usłyszeć szepty dawnych rozmów arystokracji albo strojenie niewidzialnych skrzypiec. A wy co sobie wyobrażacie, patrząc na tą wspaniałą budowlę?
Jakiego dlaczego?
Honey, baby, meet me just one last time. Honey, baby, talk to me one last time. It's Hard leaving you this way, but the train's about to roll into the bay. It was such a good time having you by my side. It was such good times, baby, with you by my side. When my work is done, we'll go back to having fun. Honey, baby, I've been on the road for so long. Honey, baby, I'm begging you, please don't get me wrong.
Widziałeś? Widziałeś?
It's you I'm in love with. You got to, got to know it ain't no me. Honey, baby, I've been on the road for so long. Now, honey, baby, I'm begging you, please don't get me wrong. It's you I'm in love with. You got to, got to know it ain't no me. Yeah. Come on, baby.
Zaraz się okaże, że my tu nie przejdziemy dalej.
No i tak kręciliśmy się. Kręciliśmy się po okolicy przez mniej więcej trzydzieści czterdzieści pięć minut, bo czekaliśmy jeszcze na naszego kolegę Rafała, z którym mieliśmy się spotkać nad jednym z okolicznych jeziorek.
A my teraz musimy jechać.
Sami przyznacie, że widoki i sceneria zapierają dech w piersiach.
Cały czas drogą.
Nie wiem jak wam, <laughs> mi naprawdę zapierają. Japa się cieszy od ucha do ucha I znowu przekonuję się, że ten D L sześćset pięćdziesiąt w wersji nie X T, tylko zwykłej, jak najbardziej sobie daje w takim terenie radę. Nie jest to wprawdzie cross, którym przelecicie tutaj sto na godzinę, chociaż kto wie, może gdybym tego dnia nie miał Maxa ze sobą z tyłu, to może bym się skusił na odrobinę zabawy.
czterdzieści.
Niemniej fajnie było odkryć te drogi. Drogi, o których wcześniej nie miałem pojęcia, a trafiłem tu tylko i wyłącznie dlatego, że, że Rafał się trochę spóźniał, trochę więcej zajmowało mu, y, czasu dojechanie do miejsca spotkania. Mieliśmy ten czas i postanowiliśmy go efektywnie wykorzystać. Czy wykorzystaliśmy? W naszej opinii jak najbardziej. Max był mega zadowolony i tylko co chwilę mówił: tata, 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 jak już będę miał to moje supermoto, to już będę wiedział, gdzie mam sobie nim przyjeżdżać, żeby poszaleć i nikomu nie przeszkadzać. Naprawdę rejony godne polecenia.
Schodzisz, młody. O.
Dzień dobry. Cześć. A widzisz, a mówię, że się nie spotkamy.
O. Co?
A mówię, że się nie spotkamy.
A widzisz, jak wyszło.
Ale fatalnie się tu jechało. Tragedia.
No i nasza ulubiona, czy tam jedna z ulubieńszych miejscówek w okolicy, Pniowiec. Pniowiec i otaczającego jeziorka. Bardzo fajne, miłe miejsce. Chwilę pogadaliśmy z Rafałem, bo tamśmy się z nim spotkali. Po czym każdy udał się w swoją stronę, bo słońce zbliżało się ku zachodowi.
Kurwa się oldschoolowej, że nie ma wskaźnika baku. <laughs> Musiał zacząć.
A jak ładnie wygląda w takich promieniach słońca. Na razie.
Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak wam się podobają okolice Tarnowskich Gór. Znaliście te miejsca, byliście w nich kiedyś, a może planujecie się wybrać? A może zdradzicie, gdzie wy y, planujecie swoje najbliższe y, wojaże? Dajcie znać, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Żegnam się z wami. Pa.